Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Robert Brylewski nie kreska je. Tragiczne okoliczności śmierci muzyka. W niedzielę późnym wieczorem na Facebooku pojawi się wiadomo o śmierci artysty. Z wielkim kreska alem powiadamiamy, kreska edzi rano, po kilkutygodniowej piczce, spowodowanej ci kreska kimu razem zmarł Robert Brylewski. Nasz tata, partner, syn, dowódca naszych międzygalaktycznych i muzycznych podróży kreska Y. Prosimy o uszanowanie naszej prywatności w tym trudnym czasie. Rodzina napisano. Robert Brylewski, wokalista, gitarzysta, kompozytor i autor tekstów, był związany przede wszystkim z polsk scen alternatywną. Muzyk wykonywał zarówno muzyk punkow, jak i reggae. Grał w takich zespołach, jak Brygada Kryzys, Kryzys, Armia czy Izrael. Był jednym z najlepszych polskich gitarzystów. Koledzy mówili o nim, kreska E nigdy się nie myli. Muzyk w styczniu tego roku trafił do szpitala praskiego w Warszawie. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, kreska E został tam przywieziony przez karetkę. Wcześniej napadnięto go na warszawskiej Pradze i brutalnie pobito. Napastnikiem był M. Kreska czyzna znany policji. Powodem ataku miałby zakup mieszkania. Partnerka muzyka kupiła lokal od starszej kobiety. Jej syn, gdy dowiedział się, kreska M matka sprzeda mieszkanie, postanowił napad na jego nowych lokatorów. W domu zastał Roberta, tak wersji wydarzeń przedstawia nam jeden ze znajomych muzyka. Artysta został brutalnie pobity.
Policja wezwa mieli S siedzi i w baciciele pobliskiego sklepu, w którym schroni psi Brylewski i w którym jap straci przytomność. Jest to jednak informacje potwierdzone przez policję. W szpitalu praskim muzyk przeszedł trepanację czaszki. Operacja się udała i Brylewski wróci do domu, ale potem wymaga dalszego leczenia. Znowu trafi do szpitala, tym razem przy ulicy Sobieskiego. Tam, oprócz rehabilitacji, miałby leczony między innymi na zapalenie płuc. W trakcie leczenia okazało się, kreska musimy jeszcze jedną operację, która miała bezpośredni związek z wcześniejszym pobiciem. Ostatecznie Brylewski trafi do szpitala przy ulicy Szaserów. By wtedy w stanie piczki znajdował się w nim przez kilka tygodni. Niestety, nie wybudzi psi z niej. Ponieważ kreska by bardzo ci kreska chory, nie by bomo kreska liwoci przewiezienia go do specjalistycznej placówki zajmującej się wybudzaniem pacjentów z komy. Robert zmarł w wyniku kłopotów z KR-eniem i zatrzymania pracy serca, mówi nam jego znajoma. W trakcie leczenia Roberta jego bliscy i przyjaciele, muzycy z którymi grał, nie informowali mediów o jego problemach ze zdrowiem. Prosili te kreska o uszanowanie jego prywatności. Sam muzyk tak kreska nie był zainteresowany nagłanianiem sprawy pobicia. W ogóle nie chciałby kojarzony ze zdarzeniem o charakterze kryminalnym. Tym bardziej, kreska sprawca napaści, jak mówi przyjaciele artysty, został zatrzymany zaraz po napaści.
Niewykluczone, kreska teraz, o ile tylko dowody i biegli potwierdzą związek śmierci muzyka z atakiem, zatrzymany M. Przyznał Zbysz zarzut pobicia ze skutkiem śmiertelnym.